Mówią, że księżniczkę poznaje się po manierach. M2 Films przedstawia... Jestem Nel. To jest Drapciu, a to pyszka. Ciebie nas Łasuch. A oto moje miasto, Mgiełkogród. rządzę razem z moim gangiem choć niektórym to nie pasuje już ja ci pokażę smarkulo pewnego dnia musiałam się przebrać żeby uciec przed strażą i wszyscy myśleli że jestem księżniczką hejka żaba się przebrała i bociana udawała ale wtedy okrutny Lord Tristan zaczarował naszego księcia i przemienił go w kurokota, pół kurczaka, pół kota. A idź mi stąd po czarą! <grystanie> Razem z moją odważną ekipą! Ocale księcia! By zdjąć klątwę, ruszycie na wyprawę! E, przepraszam, a czy to będzie niebezpieczne? My mamy małe się! się! Córki! Nikt nie zadziera z Nell i jej ekipą! Przeżyj niesamowitą przygodę! Myślałaś, że zdołasz wykiwać mnie? Pos nie! Mając takich przyjaciół, niczego się nie boję! Nel i tajemnica kurokota! Tutaj nic nam nie grozi!